Cześć, z tej strony Agnieszka, Wasz ekspert od koreańskiej pielęgnacji. Zacznę od takich moich totalnych porażek i wśród nich są płatki pod oczy od marki Petit Fille. Niestety te płatki nie robią absolutnie nic, absolutnie nic pod oczami. Po prostu są płatkami, które może, wiecie, jak włożycie je do lodówki, no to będzie taki efekt chłodzenia, no ale pytanie, czy warto wtedy wydawać na to kasę? Mm, no nie wiem, to chyba lepiej kupić sobie na przykład taki, wiecie, takie rollery pod oczy, je sobie schłodzić, jest coś wielorazowego użytku i możecie sobie tym rollerem po prostu schłodzić okolice pod okiem. Tutaj są akurat czarna perła i złoto, tutaj mam złoto i czynnik wzrostu E G F. I już Wam pokazuję, jak wyglądają te płatki w środku i dlaczego, już mówię, dlaczego one mnie po prostu nie przekonują. Pierwsza rzecz, dla mnie te płatki fajnie wyglądają, no bo są dość szerokie, ale to wiecie, to nie jest jakaś nowość. Takich płatków jest cała masa. One też nie są jakieś super drogie, tam chyba kosztują około siedemdziesiąt złotych. To jest właśnie ten pierwszy płatek, ten czarny z czarną perłą i ze złotem. I tutaj jest drugi złoty i on już troszeczkę inaczej wygląda, bo te płateczki wyglądają tak. Natomiast ten ma zupełnie inne kształty takiej łódeczki i po środku jest taki okrągły punkcik. O, coś takiego. Dla mnie nie ma znaczenia, który ja z tych płatków użyję. Nie lubię ich. Ponadto moje oczy fatalnie na nie reagują. Nie wiem, co w nich jest. Rzadko kiedy mam problem z oczami. Natomiast tutaj szczypią mnie oczy, łzawią. Um, po prostu ta okolica oka jest później bardzo wrażliwa. No naprawdę moje oczy strasznie przyjmie, przyjęły te płatki. Testowaliśmy to z całym zespołem. Mieliśmy dokładnie takie same odczucia. Dlatego ja nigdy nie miałam tych płatków u siebie w sklepie, bo po prostu nie chcę sprzedawać czegoś, co moim zdaniem jest kompletną porażką. I on... Kolejny produkt, porażka, który właśnie otrzymałam z Korei. To są te plasterki na wypryski. Słuchajcie, co ja przeszłam z tymi plasterkami, naprawdę tyle prób. Mówię, no może, może w końcu coś zadziała. No jak widzicie, zużyłam ich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
I za każdym razem tak po prostu je przeklinałam, tak się wkurzałam. Mówię, po co ja to nakładam? No po prostu już trzy razy nie wyszło, to co za czwartym nagle magicznie wyjdzie. No to są plastry oczywiście na noc. No. Jakby w czym jest dla mnie największy problem? Po pierwsze, oczywiście to absolutnie nie daje nic, żadnych zmian. Po drugie, one się nie przyklejają na tyle dobrze do skóry. Wiecie, ja je teraz sobie przykleję, no i wszystko fajnie. Ale jak śpimy, no to wiadomo, obracamy się na jeden bok, na drugi bok. Ten plaster jest na tyle łatwo odklejalny i przesuwalny, wiecie, że rano znajduję plaster gdzieś w pościeli, gdzieś w nogach, w kołdrze wklejony, wiecie, nie, nie tam, gdzie powinien, więc słabo się trzyma, on już ledwo klei. Jeżeli ja bym miała porównać ten plaster do na przykład hydrokoloidowych plasterków Cosrxa, to w ogóle jest jakaś ogromna, ogromna przepaść. To jest kompletną porażką i to już się nie klei. Już, już po prostu to... No serio, co to ma być? Te z Cosrxa naprawdę super przylegają do skóry. Są mało widoczne, są w dwóch albo trzech rozmiarach, co jest fajne, bo nie każdy wyprysk jest duży, a już na pewno nie taki gigant, wiecie, no nie wszystkie są takie, takie gigantyczne. Ale problem jest w tym, że to po prostu nie robi absolutnie nic i nie przylega do twarzy tak jak powinno. To już w ogóle nic nie klei, kompletnie. Porażka. Kolejny produkt, który dla mnie był też porażką. No niestety jest to krem do twarzy, który miał wyrównywać koloryt skóry i troszeczkę mieć taki efekt wybielenia. A po prostu moja twarz była kompletnie biała. Wyglądała, jakbym się obsypała mąką. On w ogóle jest taki dosyć gęsty, ten krem. Podobne zadanie ma ten krem z marki Preti, który jest dostępny między innymi w Hebe, kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Tamten jest dużo, dużo lepszy, dużo lepiej zachowuje się na skórze niż ten. Ten się tak waży i zostawia taki faktycznie taką białą powłokę na skórze. Trochę mi to przypomina kiepski krem z filtrem. A halo, to jest krem, który ma dawać nawilżenie i wyrównywać koloryt skóry. On nawet nie ma żadnej ochrony. Mam wybielenie i takie jakby mi tak trochę przypudrował tę, tę rękę. Wiecie, może ktoś z cerą bardzo tłustą, może by mu się to sprawdziło, ale szczerze mówiąc jest masa lepszych koreańskich kremów do cery tłustej, która ma te właściwości nawilżające, a jednocześnie nie obciąża skóry, niż to. Po prostu taki trochę nieudany twór. Czasami się tak, czasami się tak zdarza.
No i ostatnią porażką, nie mam pełnowartościowego, kiedyś miałam i męczyłam się z tą um, tubką tego kremu B B od Misshy. O matko, ile co ja przeszłam z tym, z tym kremem B B. No i mam próbkę, bo chcę Wam pokazać, jak to wygląda. On jest dość popularny, bardzo dużo dziewczyn go lubi, ale na mojej twarzy to jest taki koszmarek. Po prostu po godzinie moja twarz wygląda fatalnie, mimo że o swoją twarz bardzo dbam, pielęgnuję ją. No ona po prostu już po samej pielęgnacji wygląda dobrze, więc ten makijaż powinien ją po prostu wynosić już na taki mega wysoki poziom. Natomiast ten krem, to co robi z moją twarzą, to jest jakiś dramat. W moim wypadku oczywiście kompletnie nie spełnia swoich funkcji. Ma mieć jakieś krycie, a ja po godzinie po prostu mam jakieś placki na twarzy. Tu, tu, tu i jeszcze wszystko jest takie zważone. No wygląda tragicznie. Tragedia. Nie wiem, jakie Wy macie doświadczenia z kremem B B Missha. Jedna z obserwatorek na Instagramie mi podpowiedziała, żebym używała go pod oczy, że jej się sprawdza pod oczy, bo ma podobny problem do mojego, czyli ważenie, rolowanie się, po prostu no, fatalnie wygląda na, na całej twarzy. Natomiast u niej sprawdza się trochę jak taki korektor pod oko. Także otworzyłam tę próbkę i zamierzam to sprawdzić. Yy, aczkolwiek wątpię, żebym kupowała całą tubkę kremu B B Misshy, żeby używać go pod oko. Po prostu użyję jakiegoś korektora. Już nie chcę gadać o tych porażkach, bo po prostu nie jest to nic przyjemnego. Więc przejdę na troszkę przyjemniejszy yy, punkt. I ten przyjemniejszy fragment teraz będzie o takich produktach, do których mam troszkę mieszane uczucie. Niby są ok, ale tak coś nie do końca mi, nie do końca mi w nich gra. Więc zacznę od takiej luksusowej koreańskiej marki De Alba. De Alba produkuje kosmetyki z ekstraktem z białej trufli, bardzo wysoką zawartością tego ekstraktu. W ogóle ta cała marka jest sztosem. Kocham praktycznie wszystkie produkty. Do jednego produktu właśnie mam takie mieszane uczucia i już mówię dlaczego, ponieważ dla mnie cena jest zaporowa w stosunku do pojemności, jaką otrzymujemy, a jest to produkt myjący. To jest balsam do oczyszczania twarzy. Teraz Wam pokażę, jak on wygląda. On jest troszeczkę tłuściutki. Nie wiem, czy tu mi tak właśnie ten tłuszcz najpierw nie kapnie.
O, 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 bo on jest taki troszkę, troszkę gęstszy, żeby on fajnie zmył makijaż i S P F. Więc on sam w sobie jest fajny. Jest dość wydajny, to prawda, ale no siłą rzeczy troszeczkę tego trzeba nałożyć. To nie jest tak, że ja nałożę tyteczkę i po prostu tu rozsmaruję całą twarz. No jednak trochę muszę tego produktu zużyć, a tubka ma tylko pięćdziesiąt mililitrów. Ostatni raz, gdzie widziałam ten balsam, to był bodajże Douglas i ten balsam kosztował powyżej stu złotych. To jest naprawdę duża kwota, a mamy tylko pięćdziesiąt mililitrów. Jest, wiecie, to jest w tubce, to trzeba się troszeczkę tam nawyginać, żeby to wycisnąć. Natomiast tak, sam balsam pięknie pachnie. W ogóle wszystkie te kosmetyki d'Alba są takie, wiecie, takie luksusowe, pięknie pachnące, e, mają masę ekstraktów i jeszcze świetnie działają. Ja kocham, kocham te produkty. No tu mam właśnie problem, ponieważ ten kosmetyk sam w sobie jest boski, jest naprawdę świetny. Natomiast cena i pojemność, no dla mnie to jest troszeczkę nie do, nie do przełknięcia i wierzę, że większość ludzi po prostu tego może nie kupić, no bo to jest jednak produkt, który zmywamy z twarzy, wiecie, on oczywiście ma jakieś właściwości pielęgnujące, odżywi, nawilży, ale mimo wszystko spłukujemy go z twarzy. Czy to jest warte tej ceny? Myślę, że fajnie by było, żeby postawili na troszeczkę niższą cenę, żeby to kosztowało poniżej stu złotych, może koło sześćdziesięciu złotych, siedemdziesięciu i to by się po prostu lepiej sprzedawało. A tak myślę, że mało kto to kupi. W momencie, gdy mamy tak szeroką ofertę przeróżnych kosmetyków oczyszczających, bardzo dobrych, które kosztują poniżej stu złotych, a jeżeli kosztują powyżej, to po prostu są to większe pojemności, na przykład trzysta mililitrów. No a taka pięćdziesiąteczka to wypada dość skromnie. Nagadałam się o tym jednym produkcie. A tu jest kolejna rzecz. Musiałam sobie przypomnieć właśnie, dzisiaj robiłam sobie tą maseczkę i muszę Wam powiedzieć, że ona jest fajna, ale znowu mam mieszane uczucia do tego produktu, ponieważ to jest taka maseczka z Thank You Pharma, Back to Relax Soothing Gel Mask i ona jest stworzona dla cer wrażliwych. No i wiecie, ona jakby no jest przyjemna. Taka jest w formie takiej galaretki, taki kisiel troszeczkę.
No tu może będzie lepiej widać. Taka kisielowata. To może kisiel to jest dobre porównanie. Przyjemna w aplikacji, ładnie pachnie, no taka naprawdę yy, przyjemna. Natomiast problem z nią jest taki, że ja jakby nie widzę jakichś specjalnych efektów po nałożeniu tej maski. Czy widzę jakąś poprawę, nie wiem, w funkcjonowaniu skóry, w nawilżeniu, w jakimś glow? No nie. Ona ma ją ukoić i właśnie jest taka żelowa, delikatna, bardzo, bardzo przyjemne w aplikacji i taka do relaksu faktycznie. Myślę, że to, to Back to Relax to jest dobra nazwa dla tej maseczki, ale no nic szczególnego ona nie robi. Nie jest tania, bo z tego co pamiętam kosztuje też koło stu złotych, o ile nie powyżej. Tutaj absolutnie nie ma właśnie takiego efektu wow po ściągnięciu maski, a tak naprawdę maski właśnie powinny nam służyć do tego, żeby ten efekt wow osiągnąć. Albo, albo właśnie w jakimś super nawilżeniu, jeżeli mamy stany zapalne, to w ukojeniu, że my to po prostu zobaczymy po zdjęciu maski. No tutaj tego nie ma. Z jednej strony jest to fajne, przyjemne, a z drugiej czy warte tych pieniędzy? No moim zdaniem nie. Musiałaby kosztować połowę tej kwoty. No to wtedy tak do zrelaksowania się sto mililitrów to jest na ileś po prostu e, takich przyjemnych wieczorów, no to why not? Maseczki z Kocostar. One swego czasu były bardzo, bardzo popularne, pełno tego było na Instagramie. Ja również to miałam w swoim sklepie, bo był taki hype. E, I one były naprawdę okej. Tak bym je właśnie ujęła. Ani nie były jakieś super, ani nie były jakieś złe. Składowo też były w porządku. Natomiast ja szczerze mówiąc nie szczególnie przepadam za takim typem masek, ponieważ one, one wyglądają bardzo uroczo, wiecie, to są takie plasterki, truskaweczki, tutaj akurat jest słonecznik i te plasterki przyklejamy sobie w różne miejsca, nie musimy na twarz, możemy gdzieś na, na ciało i to jest fajne, że możemy decydować, gdzie je nałożyć, nie tak jak w masce w płachcie, że jest typowo przeznaczona do twarzy. Ja tak pamiętam, że mnie potwornie podrażniła maseczka właśnie z Kocostar z aloesem. Ja jak zdjęłam te plasterki z twarzy, to po prostu tak jak miałam nałożone ten aloes, bo on był właśnie w kształcie aloesu, w każdym miejscu miałam zaczerwienienie dokładnie w tym kształcie. Po prostu Fatalnie to wyglądało, tak mnie tak, wiecie, ta skóra była taka ciepła. Ja już czułam, że mówię, Boże, jakąś mam reakcję alergiczną, ale ja nigdy z aloesem nie miałam problemu, więc to było dla mnie takie zaskoczenie. Przyznam szczerze, że to był mój ostatni raz z tymi maskami. Ta forma nie do końca mi odpowiada, ja jestem zdecydowaną fanką po prostu całej maski w płachcie tutaj na twarz. Kolejny produkt, który mam takie mieszane uczucia, to jest maseczka na usta, na noc. Dla mnie to jest taka maseczka y, fajna, pielęgnująca, y, działa dokładnie tak samo jak ta mas- popularna maska z Laneige. Z tym, że ta z Petitfee to jest właśnie marka tych um, płatków pod oczy, których ja nie lubię, więc jak widzicie, wszystko zależy od produktu. Absolutnie nie chodzi mi tutaj o, o, o to, żeby, wiecie, cisnąć na jakąś markę, bo jak widać jest produkt, który jest całkiem przyjemny. No więc maska na noc z Laneige na usta, no ma taką cenę dosyć wysoką. E, oczywiście są argumenty, że tak, ale ona jest bardzo wydajna, faktycznie robi swoją robotę. Tak, zgadzam się z tym, że jest wydajna, robi swoją robotę, ale właśnie ta maseczka z Petitfee działa identycznie, a jest połowę tańsza. I też jest bardzo wydajna, też ma fajne efekty. Maska sama w sobie jest naprawdę przyjemna. Używam jej dość regularnie. To jest tutaj akurat nowy słoiczek, jeszcze stary, taki w połowie zużyty mam w łazience. I on faktycznie, faktycznie działa. Natomiast mój problem polega na tym, że ja chyba nie do końca wierzę jakby w jakąś super skuteczność tych masek na usta, ponieważ dużo lepszy efekt na ustach mam po najzwyklejszej lanolinie, którą nałożę na noc. Ona kosztuje dziesięć złotych, znajdziecie ją w każdej drogerii. I ja po prostu to sobie nałożę na usta i na drugi dzień no mam piękne, takie bardzo zadbane, nawilżone usta, a jeszcze lanolina jest super. No oczywiście możemy to nałożyć wychodząc na mróz, a ona jeszcze oprócz tego bardzo ładnie nabłyszcza usta. Jest w tubce piętnaście gramów. Tutaj mamy też piętnastkę, ok. Czyli tu jest piętnaście i tu jest piętnaście. No oczywiście to jest śliczny słoiczek, e, wiecie, no ładny zapach, no tu lanolina, to jak to lanolina, nic szczególnego. Natomiast ona spełnia swoją funkcję, czyli chroni nasze usta przed pierzchnięciem, przed mrozem, ładnie nabłyszcza i super pielęgnuje właśnie też przez noc, że rano te usta bardzo ładnie wyglądają. Tu jest podobnie, też te usta ładnie wyglądają.
Natomiast ona on aż tak mocno nie natłuszcza jak lanolina. No po prostu moim zdaniem to robi absolutnie hitową, świetną robotę, dużo lepszą niż na przykład tego typu maska, czy ta maska z Laneige. No nie jest to koreański <laughs> hit, ale, ale znajdziecie ją wszędzie i naprawdę się super sprawdza. Ok, ostatni produkt, który tak jestem właśnie fifty fifty, to są nawilżające chusteczki, którymi też możemy oczyścić makijaż. No i dlaczego jestem fifty fifty? Ponieważ ja ogólnie jestem przeciwniczką chusteczek do robienia demakijażu. Oczywiście są wyjątki, jesteśmy w podróży i, i czasami po prostu musimy ich użyć, no to ja to rozumiem. Lepiej sprawdzają się olejki, fajnie masują twarz, są delikatne dla skóry, natomiast to pocieranie no nie służy skórze, nie jest dla niej dobre. Dlaczego jestem fifty fifty, a nie odrzucam ich zupełnie? Ano dlatego, że te chusteczki, one są bardzo przyjemne w dotyku. Są takie jedwabiście gładkie. Wiecie, jak ja sobie kiedyś kupiłam chusteczki do demakijażu, chyba Clinique, czy no jakieś tam marki w Rossmannie za jakieś tam dziesięć złotych. No to po prostu jak ja to przyłożyłam do twarzy, to aż myślałam, że się rozpłaczę. Mówię, no nie, nie, no to, to w ogóle jest jakaś porażka. Po prostu nieprzyjemne były te, te chusteczki w dotyku, a co dopiero w obcowaniu ze skórą twarzy, która jest delikatna. Natomiast te faktycznie są bardzo, bardzo przyjemne. dziesięć różnych typów kwasu hialuronowego jest właśnie w tych, w tych chusteczkach. Natomiast czy to jest jakiś hit? Absolutnie nie. Kit też nie, no bo są dość przyjemne i mają fajny skład, więc to jest jedyny wyjątek chusteczkowy, jaki ja popełniam. Bardzo mi miło, że ze mną jesteście. Ja mam nadzieję, że będziecie tutaj częściej. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia w momencie, jak wrzucę nowy film, a liczę na to, że będzie ich coraz więcej. Trzymajcie się, pa!